Nie. Nie. Nie ma takiej możliwości. Nie ma takiej możliwości. Bo nie. Nie, bo wyłączę streama i chuj. Nie. Ja decyduję, że nie. Bo nie ma się gdzie, gdzie pchać, kurwa, ludzi. W kolumnach. A ja nie chcę mieć problemu z policją. Dziękuję bardzo. Tak. Znam ją. Znam ją. To się nie będzie, kurde. Nie wiem, jak, gdzie gdzie pójdę, nie wiem. Tak. Nie technicznie, tylko kurde ogólnie. No i koniec. No i co z tego? No i co z tego? Ja nie, ja mam kurde kobietę. Ja mam kobietę. Ja mam kobietę. Ja mam kobietę. No to kurde kogo do innego pójdzie. Ja mam kobietę. Powiedzmy wiem. Nie dajcie mi części tutaj kurwa do chałupy, kurwa, bo znowu będzie policja, wszystko kurwa będzie. No. Nie. Nie chcę kurwa jej tu widzieć. Nie, nie chcę jej tu, tu widzieć. Nie. Nie chcę jej tu widzieć. I też się po szpitalu, kurwa. Takie cyrki, kurwa. Odpierdalać, kurwa. Mhm. Tak, przyjdzie po nią. I po mnie też, kurwa. Nie chcę jej, kurwa. Naprawdę, kurwa. Nie chcę jej, kurwa. Bo zaraz wyłączę, kurwa, streama i chuj. Jak będziecie mnie naciskać.
Jak Czereśniara przyjdzie, Czereśniara, to wiesz co? Ja abdykuję z, z, pre, z, z dyrektora, kurde, wszystkiego, kurde, i ze streama. Jak Czereśniara przyjdzie, to kurde, możecie, kurde, mnie od, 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 odblokować, od, od, odblokować, kurwa. Jeżeli Czereśniara przyjdzie, automatycznie rezygnuję ze wszystkich funkcji. I możecie, kurwa, sprzęt zajebać. Jeżeli, kurwa, Czereśniara przyjdzie. To jest pewne. Dokładnie. Komórkę wszystko zajebać możecie. Wziąć. Bo to są wasze komórki.